Nie ma tak na uczelni, że wszyscy cię lubią. To jest kwestia pewnego wyboru. Jesteś dydaktykiem, twój charakter jednym się podoba bardziej, innym mniej. Twój sposób prowadzenia zajęć jednych fascynuje, innych denerwuje, wkurza nawet można powiedzieć. W związku z czym wydaje się, że to jest jakaś, jakaś siła, która jest gdzieś pomiędzy. Czyli są osoby, które cię lubią, są osoby, które cię nie znoszą. Co tu dużo mówić. Jeśli chcesz osiągnąć twój cel, no to nie możesz być dobry dla wszystkich. To jest niemożliwe. Przede wszystkim ja słynę z tego, że jestem raczej osobą wymagającą. To znaczy wymagam od siebie, wymagam też od innych i w wielu ankietach studenci mi zwracali uwagę, że może powinienem troszeczkę dostosować poziom do osób słabszych w grupie. Osoby, które się już do mnie zapisały na, w U S O S ie, w październiku wysłałem do nich maila, rodzaj takiej umowy między nami i mówię tak, to są moje reguły prowadzenia zajęć. Wchodzisz w to? Jeżeli student powie tak, wchodzę, okej. Jeżeli ktoś powie nie wchodzę, też dobrze. Wtedy on szuka sobie innego prowadzącego, na przykład, który jest mniej wymagający. Ja na przykład ja robię piętnaście kolokwiów, ktoś inny będzie robił trzy. Okej, może. I on wtedy dostosuje się, łatwiej będzie ta współpraca, bo o to w tym wszystkim chodzi. Może lepiej mu się będzie współpracowało z kimś innym niż ze mną, to jest naturalne. Kiedyś, dwa lata temu miałem takie zajęcia, bardzo ciekawe, mianowicie to był cykl zajęć dotyczący Artes Liberales. Cykl zajęć adresowany do wszystkich studentów, niezależnie od wydziału. Zajęcia nosiły tytuł Prawo na co dzień dla każdego, czyli od laika do prawnika. Cykl piętnastu szesnastu wykładów i w czasie tych wykładów słuchaczami były osoby, które nie miały do czynienia z prawem. To najczęściej były osoby z, z medycyny, z filologii jakiejś, z psychologii, z botaniki, biolodzy, fizycy, matematycy. I moim zadaniem było przedstawienie im najważniejszych problemów, którymi się styka na co dzień w zakresie prawa. I proszę sobie wyobrazić, że zajęcia tak naprawdę prowadziłem w ten sposób, że tłumaczyłem tekst prawny na tekst bardziej zrozumiały. To było tłumaczenie z języka polskiego na polski, do tego stopnia, że musiałem unikać, dbać o to, aby unikać na przykład konstrukcji prawniczych, typowych sformułowań, slangu prawniczego. Kluczem w pracy dydaktyka jest dostosowanie skomplikowanego stopnia, czy poziomu, czy wyrażeń swojej wypowiedzi do audytorium. Do, to, właśnie to jest komunikat. Ja jestem nadawcą, on jest odbiorca. Sprawdzam, czy on to zrozumiał. To jest chyba, to jest chyba najtrudniejsze i też chyba najprzyjemniejsze. Student nie jest w stanie się skupić przez dłuższy czas, przez dziewięćdziesiąt minut, a student niestacjonarny ma tych dwie godziny piętnaście. Więc musisz modulować głosem z jednej strony, musisz cały czas koło niego chodzić, musisz go wyrwać do odpowiedzi. To jest odpowiedź tak naprawdę poszukiwanie idealnej metody prowadzenia zajęć, bo nawet nie dydaktycznej, samej prowadzenia zajęć. Wykład skojarzy się ze sztampą. Stoi profesor, starszy profesor odczytuje ten podręcznik albo mówi o pewnych kwestiach, gdzieś notuje. Większość z nich nie używa tablic.
czy markerów. Ale są prowadzący coraz częściej, na szczęście taka sytuacja ma miejsce, kiedy używają technik multimedialnych, na przykład puszczają filmy, czyli wykład staje się jakimś takim specjalizacyjnym, rozwija się, mamy kilkanaście rodzajów wykładów. Nie tylko projekcja jakaś, ale później może być dyskusja albo przerwanie wykładu, na przykład na zajęciach z mojego przedmiotu. To są tylko ćwiczenia, ale na przykład puszczam filmiki, omawiamy te filmiki, zatrzymujemy filmiki dotyczące aspektów prawnych, przesłuchań czy, czy jakichś tam ciekawostek, śmiejemy się, czasem komentujemy wydarzenia z świata prawniczego, z postępowania karnego, osoby zatrzymane, czy wyroki, które gdzieś tam zapadają teraz na przykład. I na następnych zajęciach gdzieś tam proszę, żeby zwrócić uwagę. To jest, myślę, że, że to jest ta metoda. Ja po każdych zajęciach coś byłbym w stanie poprawić. Mnóstwo błędów też dzisiaj popełniam, bo na przykład na, mam cztery grupy, albo na przykład prowadzę zajęcia za kolegę, na przykład w sumie w ciągu dnia jest, czasem zdarza się osiem zajęć z różnych przedmiotów, więc tutaj nie zdążę czegoś powiedzieć, tu coś, coś zapomnę, muszę sobie to odnotować, i, ale przede wszystkim musimy być samokrytyczni. Szukasz czegoś nowego. Ja akurat kocham dydaktykę. To jest, to jest coś, co nie chcę powiedzieć może tak jak wstępie powiedziałem, że jakieś powołanie, ale to jest coś, co lubię, co mi sprawia przyjemność. Mam mnóstwo obowiązków administracyjnych, czy obowiązków naukowych, czy, czy jakichś innych, za którymi no, nie przepadam, ale muszę je wykonywać. Czy mam pewną sferę aktywności na uniwersytecie, którą lubię, ale która jest bardzo czasochłonna i niezwiązana jest ze studentami, w związku z czym no, wymaga pewnego kompromisu. Kiedy idę na zajęcia, to idę uśmiechnięty. No i o, właśnie, właśnie, um, uśmiechnięty. To musi być chyba ktoś, kto ma poczucie humoru. Każdy powinien dydaktyk, młody dydaktyk, szukać swojej metody, szukać swojego podejścia, szukać jakiejś swojej, musi to lubić, musi to, to być dla niego pasja, bo inaczej to nie ma sensu.